Główną przyczyną właśnie tego unieważnienia przetargu było to, że liczymy się z konsekwencjami finansowymi, jakie będzie niosło to wstrzymanie budowy i rozpisanie kolejnego przetargu i opłata podwykonawcom, jeśli chodzi o przedszkole.
O konieczności budowy stadionu miejskiego w Lwówku Śląskim mówi się od dobrych kilku lat. Obiekt ma już ponad pół wieku i w tym czasie niewiele się zmienił. Wprawdzie doszło kilka elementów jak plac zabaw, siłownia zewnętrzna czy skatepark, niemniej całość trąci już myszką i nie spełnia wymogów nowoczesnych obiektów sportowych, pozwalających na rozwój wielu dyscyplin. W ostatnich latach podjęto konkretne działania w temacie przebudowy. Powstały koncepcje, projekty, pozyskano część środków, a nawet ogłoszony został przetarg. I kiedy już wszyscy wypatrywali wchodzącego na plac budowy wykonawcy, burmistrz Lwówka Śląskiego unieważnił postępowanie.
Z racji tego, że będziemy mieli zwiększone koszty przedszkola, planowaliśmy przesunąć tę budowę na przyszły rok. No i jeszcze były pewne takie drobne zmiany, które wnieśliśmy w trakcie realizacji przetargu i po to, żeby rozwiać wszelkie wątpliwości, zwróciliśmy się do Urzędu Zamówień Publicznych, żeby sprawdzić, czy na pewno cała ta procedura przetargowa była poprawnie przeprowadzona. Urząd odmówił nam wydania opinii w tej sprawie. Jakby stwierdził, że musimy sami zaryzykować, wziąć konsekwencje tego, czy ten przetarg był poprawnie przeprowadzony, czy nie, z racji, że dołożyliśmy w trakcie przetargu również dokumentację na toaletę, ponieważ jesteśmy przekonani o tym, że jeśli realizujemy inwestycję stadionu miejskiego, to powinna być na nim również już od razu wbudowana toaleta, żeby nie dzielić tego i nie przebudowywać drugi raz tego samego terenu. No ale tutaj były też takie wątpliwości prawne, czy w trakcie przetargu powinniśmy dokładać nawet taką drobną część, jaką właśnie jest toaleta na stadionie. No ale tą właśnie pierwszą główną przyczyną, o której mówiłem, było to zabezpieczenie środków na podwykonawców i na to, żebyśmy no, mieli również środki na zabezpieczenie ochrony na przedszkolu.
Będąca właścicielem obiektu gmina na modernizację stadionu otrzymała 7 200 000 złotych dofinansowania ze środków rządowych. Ale z powodu niewywiązania się z terminów, resort finansów może zażądać zwrotu tych pieniędzy. Burmistrz ma jednak plan.
No i więc w takim razie anulowaliśmy przetarg na stadion i wystąpiliśmy do ministra finansów, właśnie do Komisji Polskiego Ładu o to, żeby otrzymać zgodę na przedłużenie o 9 miesięcy, o zrobienie nowego zadania właśnie stadionu miejskiego, czyli tego pełnego, lekkoatletycznego, żeby na to wszystko zgodził się pan minister i jego komisja.
Wskazuje burmistrz Lwówka Śląskiego, który zapewnia, iż kilka gmin w kraju otrzymało już taką zgodę.
Kilka gmin zgłosiło się w tym samym czasie i wiemy, że już większość otrzymała decyzje pozytywne. Liczymy na to, że nasza również będzie pozytywna. Trzymamy za to kciuki, bo to będzie oznaczało, że mamy dodatkowych 9 miesięcy na to, żeby przeprowadzić nowy przetarg już na pełny stadion lekkoatletyczno-piłkarski.